Dziś z okazji Dnia Dziecka recenzję laleczki Kooky Loos przedstawi Wam moja córcia. Oglądajcie!
Hej, tutaj Lila i Laka. Lila ci pokaże w nowym odcinku moją lakę. Lila idzie zobaczyć. W nowym odcinku Lila ci pokaże lakę. Otwieramy. Tu. Tu nasza saszetka.
I co tam jest?
Wow!
Buty, tak? Mhm.
Jeszcze to jest!
Jeszcze okulary. Wow.
Lila, czekaj.
No tu jest Lala, to zostaw ją na koniec.
Wow! To!
No. Czy 5 chyba tych saszetek jest, tak? Że nie wiadomo co jest. Dobra. A to jest chyba co? Głowa.
No.
Nie. Co to mamy? A, jakiś ten. A, ubranko.
Tak.
Spódniczka, tak? I bluzeczka.
A co to jest?
Pokaż tu. A to nie, to jest taki element, żeby się dobrze trzymało. Pokaż, co my tu mamy. Mamy spódniczkę, hu, hu, hu. Bluzeczkę. A tam co jest? Wow, to DJ chyba.
Tak, idzie.
Lala DJ.
Jeszcze.
Buty. I taką bluzkę. Hu, hu, hu. I tu organki, no. Lala DJ. No i została nam tylko Lala do otwarcia. Tururu, jak to misiu robi? I co tam masz? Wow!
Tak, udało mi się.
Tutaj tak bokiem pokaż. O właśnie, pokaż. Pokaż, jak to działa tu. Tu pokaż do mnie, jak to działa. Aha, ja mogę zobaczyć?
Tak.
I taka lala. I mamy obracane. Poczekaj.
Ty też byś takie chciała, tak? Odziedziczysz w spadku. Mamy taką minkę, taką minkę i taką minkę. No, takie jak te Moji Popsy, nie? Fajne. Uhu, włosy takie gumowe, ale ładne.
I buty.
I buty. To teraz ją ubierzesz?
Tak.
Dobra.
Okular.
To gazetka, można mieć 12 laleczek. I my mamy, którą mamy? Tą! Uhu! Jeszcze są właśnie takie lalcie. Każda ma w sobie coś fajnego. Ja ta z lodami. Ta baletnica ładna.
A co to jest?
A tobie, która się podoba najbardziej?
Mi się napadzie ta, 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 ta,
No tak. Czyli znając Lilę wszystkie.
ta, ta, ta.
Super.
Tak się prezentuje laleczka.
Tak się prezentuje. To obróć ją tu do mnie. Pokaż, jak ona wygląda teraz ubrana.
Oj.
Wow.
Ładnie.
No.
Ale szybko się wyciąga, ale to jest tylko wypadek taki sisa.
To pa, pa.
To zaraz.
Także z okazji Dnia Dziecka wszystkiego najlepszego zarówno dla tych dużych, jak i tych małych dzieci. Spełniajcie swoje marzenia, zostawcie tą cząstkę dziecka zawsze w sobie, bo dzięki temu patrzymy na świat bardziej kolorowo. Moje dziecko właśnie płacze, więc będę kończyć, ale chcę tylko powiedzieć, kocham Cię, córeczko, jedna, druga i mój kochany synusiu. Bądźcie zawsze szczęśliwi. To pa, pa, do zaś!